Moim uczniem z pierwszej klasy szkoły podstawowej i tutaj zrobimy na literkach teraz, bo ty już umiesz na liczbach obliczać objętość, a spróbuj używając tylko tych literek. Czyli patrz, tu jest krawędź długości A, ale ja ci nie powiedziałem, czy to A jest 7 cm, czy 5 cm, tylko ileś tam A. Tu jest długość B tej krawędzi, a tu jest długość C tej krawędzi. I jak policzyć objętość na literkach? Jak to zapisać? Samymi literkami. Dasz radę? Jakie działanie jest między tymi literkami?
Mnożenie.
Mnożenie. Tutaj nie stawiaj pytajnika, bo ty postawiłeś pytajnik dlaczego? Że nie wiadomo, ile jest A i B i C, tak?
Tak.
No, ale to się tak się zwykle nie stawia. Tylko to wiadomo od razu, że na razie nie jest podstawione nic za te zmienne. Dobrze, a teraz słuchaj, a długość krawędzi na przykład. Spróbuj napisać wzorek na długość krawędzi. Czyli też przy pomocy literek, poza, no i liczb też oczywiście. Tak. Tak, to się równa. I słuchaj, czy ta kropka jest potrzebna tutaj?
Nie.
Nie, to napisz bez tych kropek, tego symbolu mnożenia, bo to się automatycznie rozumie, że tam jest. Tak, tylko weź rączkę na stół tutaj, trzymaj ładnie tutaj sobie rączki, tak. I dalej napisz, to się równa. I pod spodem tutaj jeszcze, tutaj równa się, napisz tutaj równa się, że to się równa. Kontynuujemy. I wiesz co? Popatrz, tu jest tak, tu jest czwórka, tu jest czwórka i tu jest czwórka. To tą czwórkę można wyłączyć przed nawias, wyciągnąć przed nawias. To napisz tutaj 4, 4, razy, razy, otwórz nawias. I co będzie w tym nawiasie? Domyślasz się?
A
Tak, będzie A. Co dalej będzie?
plus
Nie, tu już czwórki nie trzeba, wiesz? Bo ta czwórka jest tutaj. Tutaj już piszę tylko B. Samo B. Uczymy się wyłączać przed nawias. B i dodać, co jeszcze trzeba dodać? Tak, zamknij nawias.
Czyli zobacz, jak jest liczba przed nawiasem, to będzie 4 razy a, dodać, co potem będzie dodać? Dodać 4 razy b, dodać 4 razy c.
B, D, D.
Więc zamiast pisać o w ten sposób, można w skrócie napisać w ten sposób. Dobrze. A teraz wróćmy do pola całkowitego. Policz pole powierzchni całkowitej, czyli pole całkowite. Jak napisać literkami wzorek na pole powierzchni całkowitej, czyli pole całkowite? Tylko siądź ładnie, prościutko, dobrze? Prościutko, trzymaj tu jeszcze rączkę, ładnie, tu, rączka, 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 żeby uczyć się prosto siedzieć. No, poczekaj, poczekaj, samo 2a wystarczy? Poczekaj, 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 żeby się nie pomylić. Czy to tutaj, to co to oznacza? Czy to jest dobrze w ogóle?
Nie.
Nie. No to zmasz ten kawałek, a tutaj coś brakuje. Zmasz tylko to. No szybciutko. Dobrze, o, tak, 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 tak. Tylko żeby to też zmasz. Tak. No i zastanów się dokładnie, co tu napisać. No wystarczy, wystarczy. Popatrz. Co chcesz policzyć najpierw? Oczywiście używając literek tylko. Co chcesz policzyć, żeby mieć pole całkowite? No, powiedz słowami.
Ja wiem.
No poczekaj, żeby mieć pole całkowite, to jest pole wszystkich ścian, więc policzysz sobie pole najpierw jednej ściany. Na przykład podstawy dolnej. Jakie będzie pole podstawy dolnej? Używając literek.
Pytajnik.
No ale, bo nie wiemy, ile wynosi A, ile wynosi B, ale AB.
A, B.
A ile jest takich samych podstaw?
B.
Dwie. No to jaki rachunek?
2 A, B.
No właśnie, no to dopisz tutaj B tylko. Tu. Dodać, tak, dopisałeś. Tak, dodać teraz. Dodać i co będzie dalej? Tak. I co jeszcze?
Czy jeszcze coś będzie, czy to już wszystko?
Wszystko.
Bo ile tutaj... Pola ilu ścian tu jest policzone? Tutaj policzyłeś pola ilu ścian?
3. 6.
6, bo tu są dwie ściany, dwie ściany i dwie ściany, tak? Razem jest 6. Dobrze, to się równa. No podnieś swój długopis. Albo wiesz co, żeby było szybciej. No podnieś.
To się równa x.
No chodź tutaj, chodź, podnieś. Dobrze. I to się równa. Napisz równa się. Równa się. Równa się. I zobacz, patrz, tu jest liczba 2, 2, 2. Więc można 2 wyłączyć przed nawias. Napisz tutaj 2 z boku, o tutaj 2. Znaczy no tu w tym miejscu 2.
Wiem, że
Otwórz nawias, nawias otwórz. I co napiszesz do nawiasu? Co napiszesz w nawiasie? Dzięki takim ćwiczeniom on się uczy też algebry. Takie rzeczy z algebry, no to jest no, siódma klasa, trochę w szóstej może jest. No i tam na końcu jest tak. O, właśnie. Czyli zobacz, tutaj, ale nie kręć się teraz, jeszcze chwilkę, bo coś spadło znowu. No, małe dziecko z pierwszej klasy, to wiadomo, jak to jest.
tym długopisem
No ale chodź tutaj, coś jeszcze wyjaśnimy, dobrze? Przed przerwą. I chodź robimy przerwę. Wstań tutaj ładnie. Siądź sobie.
byłaś.
Tak. A teraz narysuj sześcian tutaj. Czyli, bo to jest prostopadłościan, a narysuj sześcian. Dasz radę narysować sześcian?
Tak.
Taki rzut równoległy sześcianu, można powiedzieć. Zobaczymy, jak on to narysuje. Dobrze. No i żeby z tego wyszedł sześcian. O, tak, umie, dobrze. Tak. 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 Dobrze. Pięknie. O, ma też taką wyobraźnię przestrzenną. Dobrze. Tak. To są te krawędzie widoczne, a teraz linią przerywaną narysuj te krawędzie, które są tam zasłonięte. Zasłonięte tymi szybami na przykład, bo to jest taki z drutu i ze szkła zrobiony sześcian. Albo z plastiku. Z drutu i z plastiku. Czyli z tworzywa sztucznego. Dobrze, to jest sześcian. I teraz popatrz. Ile ci ja muszę długości krawędzi teraz podać?
4.
Załóżmy,
4.
że ta krawędź jest A. To ile wynosi długość tej krawędzi? Jeżeli to jest sześcian.
A.
Też A. A długość tej krawędzi?
A.
A tej?
A.
Też A. Dobrze. No to spróbuj napisać wzorek na objętość teraz, używając literek. Dasz radę napisać? Tak.
Objętość ile zmieści?
Tak.
No, A. Znaczy, no zrobiłem to na 6, na 4. Ale tu chodzi pewnie o centymetry.
To znaczy A to jest ileś, nie wiadomo ile, to może być na przykład 12.
No.
Chodzi o to, tak jak tutaj literkami robiłeś, no A jest ileś.
Albo 2, albo 4.
To spróbuj napisać wzorek na objętość używając tylko literek. To jak napiszesz?
12.
12A, tak? Ale poczekaj.
Tak.
Tu jest A, tu jest A, tu jest A, to takie 12A to policzyłeś co tak naprawdę?
Krawędzi.
Długość krawędzi, to zrób tę literkę K. Przerób to na duże K. O, dorób to tylko kreseczkę z boku. I będzie K. O tutaj, od tego miejsca. Tak, i tutaj O. <laughs> Czyli policzyłeś, napisać wzorek na długość krawędzi, natomiast objętości jeszcze nie mamy. To napisz tutaj V, V równa się, objętość równa się. No i pomyśl, jakim napisać wzorkiem objętość. Czyli ile takich małych sześcianików?
X.
No x to zawsze można, ale to nic nie da. Zmasz tego x-a. Zmasz.
No bo X to nie wiadomo.
Bo nie wiadomo ile jest A, tak, ale...
A jest, a nie wiadomo ile.
Nie wiadomo, bo to jest no, jakaś niewiadoma, zmienna. Ale posłuchaj, patrz, tutaj, zobacz. Tutaj nie wiedzieliśmy ile jest A i B i C, a napisaliśmy wzorek na objętość. Więc spróbuj tutaj wymyślić. Tu jest A, a tu jest ile?
Też
Też A. No to podpisz nawet tutaj, że tu jest A.
to jest
Małe A, napisz małe A pod spodem, tak. A do góry ile jest centymetrów tutaj? Też jest A. No to słuchaj, no to jaki będzie wzorek na objętość? To tam wszędzie, już więcej nie pisz. Nie pisz, nie ma potrzeby. No i słuchaj, no i
wiadomo. Wszędzie jest A.
to może zróbmy tak. Ja ci napiszę tutaj A równa się, napisz tak. A równa się 10 centymetrów. A równa się 10 centymetrów. I teraz V równa się, V równa się i ile, jaka będzie objętość? Tyle? O właśnie, ale jakich jednostek? Odczytaj ten wynik. Objętość wynosi.
1000 centymetrów sześciennych.
No właśnie. A skąd wziąłeś to 1000? Jaki rachunek na liczbach zrobiłeś?
10 razy 10 razy 10.
No dobrze, no bo ja ci podałem, że A jest 10, a gdybyś nie wiedział, ile wynosi A, bo to A może być 15 albo 7, to jak tutaj literkami to zapisać?
Równa się A? Nie wiem.
Nie wiesz jeszcze, no to nic, dam ci inne A. A napisz teraz tutaj, A równa się 5. A równa się 5. A równa się 5 decymetrów.
5.
5 decymetrów. Decymetr ma ile centymetrów?
10.
No tak. No i teraz w decymetrach to policz. V równa się V. Jaka będzie objętość tego sześcianu? Tylko napisz rachunek najpierw, dobrze? Nie pisz wyniku, tylko rachunek napisz. Napisz rachunek, a potem wynik. No, poczekaj, poczekaj. Czy tu na pewno będzie razy coś takiego? 5 decymetrów? Patrz, tu jest 5 decymetrów, tu jest ile?
5 decymetrów.
I tu jest 5 decymetrów. To tak tu będzie liczone? Ta objętość?
Nie.
Nie, no to zmasz to co jest źle. Tak. No przepraszam, no nie pisz jeszcze pytajnika.
Dobrze?
No jeszcze nie jest koniec. 5 decymetrów razy 5 decymetrów i to już jest koniec rachunku?
Nie.
No to co jeszcze? Co jeszcze brakuje? Czego jeszcze brakuje?
Wiem czego.
No to dopisz to czego brakuje. Tak. To się równa. To się równa. No i teraz możesz podać już wynik. No chyba się pomyliłeś. Poczekaj. 5 razy 5 to jest ile? O właśnie. On jak zmazuje to też inteligentnie, bo tylko to, co jest potrzebne do zmazania. Dobrze. Ja mam dużo z maturzystami, to proszę Państwa, to jest makabra. Prowadzić zajęcia z maturzystami. Ten uczeń ani nie umie zrobić zadania, nawet nie umie go zapisać, ani nawet nie umie zmazać, jak coś jest niepotrzebne, albo skreślić. Tylko decymetrów jakich?
No tak.
Oczywiście no nie każdy maturzysta, bo miałem i dobrych maturzystów w tym roku, bardzo dobrych nawet. 125 decymetrów sześciennych. Dobrze, no to słuchaj, no to jak policzyć tą objętość używając samych literek? Zmaż ten pytajnik tutaj, on jest niepotrzebny.
Zmasz pytajnik, no szybciutko. I robimy to i gramy sobie. Znowu sobie zagramy w bilard. No, popatrz. Popatrz, ja ci teraz tutaj, zobacz, w tym zadaniu ja ci nie mówię, ile jest A, czy ono jest 10 cm, czy 5 decymetrów, tylko to jest jakieś A. To jak komuś wytłumaczyć, jak obliczyć objętość? Jak mu zapisać to literkami?
Nie wiem.
No to chwilę, chwilę powiem.
No chyba, że
Ale tu, bo tutaj trzeba coś.
taka długość to 1, no chyba, że.
Popatrz. Tutaj A było...
Ale jeśli to błąd, bo nigdy nie wiadomo.
Zobacz, w tym, ale poczekaj chwileczkę. Tu zrobiłeś 5 decymetrów razy 5 decymetrów razy 5 decymetrów, żeby mieć objętość. A tu robiłeś jak? Tutaj robiłeś 10 centymetrów razy 10 centymetrów razy 10 centymetrów. No to ogólnie jak można to zapisać? Ja zawsze chcę, żeby dziecko samo dało radę. No, jak tutaj, jak tu, tutaj, tu, jak literkami tu dopisać? O właśnie, tak.
A do trzeciej.
Tak, a to się równa? A rozpisz to.
A to się równa
Dobrze, a teraz mam do ciebie pytanie. Jak to się czyta ten napis?
A do potęgi trzeciej.
A jak się czyta inaczej?
A do sześcianu.
Już wiesz, dlaczego się czyta A do sześcianu?
Albo A do trzeciej.
A wiesz, dlaczego się czyta A do sześcianu? Bo jaka to jest bryła tutaj?
Sześcian.
Sześcian, dlatego się czyta A do sześcianu. Dobrze. To popatrz, może jeszcze tylko jedną rzecz do kompletu. Nie podnoś już linijki, ojejku.
Spadła, ale przetrwała.
Dobrze, no wstań, wstań.
To z plastiku.
Popatrz, teraz jeszcze ostatnie zadanie i gramy w bilard. Napisz tutaj PC, pole całkowite. Napisz PC, pole całkowite, P, P, P i literkę C małe tutaj. Literkę C tutaj, tutaj C daj. C równa się. I spróbuj napisać wzorek na pole całkowite tego sześcianu, czyli pole powierzchni całkowitej. Dasz radę na literkach? Spróbuj sam to napisać, używając liczb i literek.
Pole powierzchni pałkowitej.
Ile wynosi pole powierzchni jednej ściany?
A.
No nie, a to jest tylko długość krawędzi, a po pole, czyli inaczej w skrócie?
A razy A. A do kwadratu.
Tak, a ile jest tych ścian? Jednakowych.
6.
No to jaki będzie wzorek na pole całkowite? O, przyszła studentka, która też się będzie uczyła. Dzień dobry, dzień dobry, wejdź sobie. Tak, to się równa. To się równa. Ale napisz szóstkę z przodu. 6. 6. Najpierw napisz 6. O, siądź sobie tam, kontynuuj tam tą macierz odwrotną. Tak, a można kropki nie pisać? Można, więc napisz bez kropki tutaj dalej. Równa się.